Tak właśnie wygląda potrawa zwierzaka, tak zwane zwierzunio od zwierzusia, czyli od takich wojowników staropolskich, słowiańskich, którzy walczyli z przeciwnościami losu. I oni sobie właśnie przychodzili i robili taką potrawę. Było tu dużo właśnie papryki, pomidorów, przypraw. Jak uzbierali jakieś jaja, po prostu też tu wsadzali i po prostu robili taką właśnie zarąbistą potrawę. To się nazywa inaczej potrawa zwierzaka, potrawa zabójcy. To jeszcze w starodawnych czasach tutaj na tych ziemiach to prawdziwi wojownicy mieszkali. To się nazywało Wielka Lechia, a nie Polska. I oni wtedy polowali z Germanami, toczyli boje. No i właśnie jak wracali właśnie z takich wojen, walk, to właśnie kobiety im przygotowywały właśnie na takich właśnie, o takich właśnie naczyniach potężnych, wojowniczych właśnie te potrawy, nie? Tak więc widzicie, tak to wygląda. Trzeba po prostu obserwować, jak to po prostu wszystko ze sobą się łączy, te smaki. No i właśnie to jest tradycja taka staropolska, której mało kto zna w ogóle, bo tutaj mi o tej tradycji opowiedział taki jeden pustelnik, który mieszka tutaj w lesie, w zagajniku. On tam się chowa przed całym światem i on opowiada różne takie przekazywane z pokoleń na pokolenia baśnie, bajki różne i ludzie w to po prostu niektórzy wierzą, ale legenda jest legendą i warto po prostu sobie takie coś przyrządzić. W szczególności kiedy ma się dużo właśnie pomidorków, kiedy ma się papryczkę, kiedy ma się o na przykład takie jajko i po prostu warto sobie takie coś zrobić. Wtedy ono sobie na spokojnie, elegancko dochodzi i można sobie do tego na przykład wziąć jakąś fajną bułeczkę albo coś fajnego i sobie po prostu chrupnąć. Więc taki posiłek, pomidory, papryka, takie na świeżo, żeby było po prostu tak po prostu zdrowo, nie? No i żeby mieć dużo siły przede wszystkim, żeby można było polować dalej, nie? No. Tak więc fajna potrawa, naprawdę bardzo sympatycznie się to prezentuje. O, płomień się pali na spokojnie i sobie na żeliwnym woku po prostu takie jest właśnie przyrządzany taki posiłek wojownika, to się nazywa. No i taki wojownik, kiedy sobie po prostu przyszedł z polowania, tam zabił kilku wrogów, no to oni sobie siadali właśnie tak przy ognisku i sobie takie coś po prostu wpierdzielali po prostu na podwieczorek, nie? No, polecam takie coś sobie zrobić. Ja przy okazji sprawdzam dzisiaj mojego tutaj takie palenisko ogrodowe. Pokażę Wam.
No, tutaj zrobiłem sobie kociołki dwa. Mam taki 8-litrowy, ten drugi chyba 4,5 jest, nie wiem dokładnie, chyba tak, albo 4. No i mam taki stojak do tego, jeszcze mam z jednego garnka i mam jeszcze taki, jeszcze jeden mam taki 8-litrowy, też będę go jutro może robił. No i sobie po prostu sprawdzam, tu sobie go zasezonowałem, więc elegancko jest po prostu. Te też są elegancko, zobaczcie, jakie fajne są. Zrobione są, tutaj też będę właśnie w tym robił, albo jakieś zupy zrobię, zobaczymy, jak to wyjdzie, albo bigos zrobię staropolski, taki wojownika. Zobaczymy, jak to po prostu wszystko się ułoży. A tutaj elegancki właśnie o piękny stojaczek i sobie płonie ognisko i szumią knieje. I stary wojownik, kurde, plemiona sobie będzie wpierniczał zaraz potrawę, strawę przed walką. No, tak więc trzymajcie się. Fajne, bardzo fajny posiłek. Zróbcie sobie coś takiego fajnego. Te białko się bardzo fajnie tego ścina się powoli, ale może to dobrze się powoli ścina. Jak to się mówi, co szybko, to po diable, a tutaj sobie po prostu staropolskim sposobem elegancko, ładnie to dochodzi. Niech sobie jeszcze tutaj to po prostu posiedzi, nie? No ja się z wami żegnam, życząc wam smacznego i życzę wam udanych takich właśnie ogrodowych przygód z gotowaniem. Ja tu mam tak to zrobione w tej chwili, przerzuciłem się, dlatego że próbuję różnych rzeczy. Jedne wyjdą lepiej, drugie gorzej. Mam jakieś doświadczenie tutaj. Gotowałem na piecach, gotowałem na palniku gazowym, gotowałem na elektrycznym. Teraz znowu się przerzuciłem na takie palenisko. Gotuję bezpośrednio na wolnym ogniu, nie? No jak jest pogoda, to czemu się w to nie pobawić? Zawsze jakieś doświadczenie jest, sobie popróbuję, co mi lepiej pasuje, co mi gorzej pasuje. Tu popatrzcie właśnie, o, jaki fajny ten. W środku elegancki po prostu ten żeliwny kocioł, nie? No, za dużo trochę tego oleju tam spłynęło, ale to się go wybierze, nie? No i tak to wygląda, nie? Więc sobie po prostu bardzo fajnie sobie to po prostu się jara i się pomalutku, pomalutku robi ten posiłek. No, tak więc żegnam Was. Ahoj.